Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia.
Orlętom jest potrzebna umowa, ponieważ chcemy się rozwijać. Jeśli nie będziemy robili kolejnych kroków, to jakby zostaniemy w miejscu, a wszyscy nam będą uciekali. Więc my robimy ten krok do przodu, żeby nasza młodzież była w 100% przygotowana i miała 100% szanse na rozwój swojej kariery. Bo tak to trzeba nazwać, że każdy zaczynając uprawianie sportu myśli o jakiejś karierze, więc żeby różne przeciwności losu nie przeszkodziły im w tych swoich marzeniach, więc my jesteśmy po to właśnie, wychodzimy naprzeciw ich oczekiwaniu i dajemy im szansę badania. Ja ze swojego długiego doświadczenia grania w piłkę, a krótkiego jako prezesa widzę, ilu zawodników musi zawiesić jakby swoją przygodę ze względów zdrowotnych, ponieważ gdzieś jakieś mięśniowe sprawy wychodzą, czy stopy, gdzieś tam kostki kręcą się, kolana, więc jakby to jest wszystko pokłosie tego, że nie było to w porę jakby zdiagnozowane i odpowiednio wyprowadzone na prosto, prawda? Więc my chcielibyśmy zapobiegać tym kontuzjom, a nie później martwić się, czy zawodnik się wyleczy, czy się nie wyleczy, czy będzie w stanie funkcjonować w społeczeństwie, tak? Bo z kontuzjami często jakby jest problem później z tym funkcjonowaniem w społeczeństwie, bo wiadomo, no, zdrowie odmawia i też jakby nie można normalnie funkcjonować, więc po to to wszystko, żeby się po prostu rozwijać.
Umowa ma służyć wzajemnej promocji, której jakby nadrzędnym celem jest promowanie szeroko pojętego zdrowia. Tutaj chodzi o zdrowie zawodników, o prawidłowy rozwój dzieci, o świadomość rodziców, jak o to zdrowie dbać i kształtować u swoich dzieci, o taką świadomość, co jest w życiu ważne, jak kierować życiem, żeby nie uszkadzać się samemu, mimo tego, że wiedza potoczna jest, ale powinna ona być właściwie jeszcze stosowana. Szkoła włącza się w działania prozdrowotne klubu, a klub włącza się, udostępniając nam swoją bazę na szkolenie praktyczne naszych słuchaczy w zawodzie podologa i technika masażysty.
Jestem promotorem zdrowia i podologiem i dla mnie zdrowie i profilaktyka zdrowia jest stawiana na pierwszym miejscu. Jako wykładowca w Medycznym Studium Zawodowym również na tym nam bardzo zależy. Badania będą polegały na sprawdzeniu przede wszystkim biomechaniki stóp, bo stopy są naszą podstawą. I jeżeli w porę wychwycimy wszelkiego rodzaju nieprawidłowości, wady, możemy je odpowiednio korygować. Oczywiście nie my, tylko możemy przekazać do dalszej współpracy z innymi przedstawicielami zawodów medycznych. Natomiast współpracujemy też w zespole interdyscyplinarnym i na pewno wszystkim zawodnikom taka opieka się przyda.
Opieka fizjoterapeuty, podologa, trenera. Wszystko po to, żeby ich zdrowie stało na pierwszym miejscu.
Więc bardzo nam zależało na tym, żeby też tę współpracę podjąć z tego powodu, że technik masażysta miałby tutaj doskonałą bazę do pracy z mięśniówką, <laughs> więc kwestia anatomii palpacyjnej, umiejętność zrelaksowania zawodnika, umiejętność wykonywania masażu sportowego. To myślę, że dla nich jest nieoceniona baza w tej chwili. Zakładam, że część zajęć odbędzie się tutaj na terenie Orląt, ale część zajęć, ze względu na to, że nasza szkoła ma możliwość szczycić się bardzo dobrą bazą lokalową, więc na pewno będziemy zapraszać na teren naszej placówki. Także jest to niedaleko, po sąsiedzku, więc myślę, że ta współpraca wszystkim się opłaci.
Pierwsze spotkanie 27 października w szkole medycznej. Najmłodsza grupa wtedy przyjdzie, rocznik 17-18, więc zaczynamy od 27 w czwartek. No i cyklicznie raz w tygodniu kolejna, kolejna grupa i będziemy tak się badali. No i dodatkowo jeszcze dojdzie wizyta u masażystów, prawda? Ale to jeszcze rok szkolny dopiero się zaczyna, więc jeszcze wszystko kwestia ustalenia <laughs> takich dokładnych dat.
Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia.